Cześć wszystkim, tutaj Atenka i chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o książce The Mercies Kiran Millwood Hargrave, która po polsku wyszła pod nazwą Kobiety z Vardo, została wydana przez wydawnictwo Znak. Ja miałam do tej książki dużo oczekiwania. Była jedną z tych, które zostały wybrane w ramach książkowego klubu dyskusyjnego, do którego należę. I wiecie, no, opis brzmiał super, bo jest rok 1617, jesteśmy w Norwegii, na bardzo dalekiej północy, w małej wiosce o, mam nadzieję, że poprawnie wymawiam tą nazwę, Vardo. I niespodziewanie, kiedy wszyscy mężczyźni praktycznie z tej wioski są na morzu podczas połowów, zrywa się sztorm, sztorm, którego nikt nie przewidział, sztorm, który uderza z niesamowitą siłą. I sztorm, który zabija praktycznie wszystkich mężczyzn w wiosce Vardo, pozostawiając samotne kobiety, kilku starców i pojedynczych małych chłopców, tak naprawdę na śmierć głodową. Po bardzo dramatycznych scenach, kiedy te kobiety nie są w stanie pogodzić się ze swoją stratą, stwierdzają, że jakby to nie patrzeć, pełny żołądek jest ważniejszy niż to, czy to wypada, albo że coś nie wypada, i wkładają spodnie, wskakują do pozostawionych pojedynczych łódek po swoich mężach i wypływają na połowy. A niebawem później do tego, że wspaniałego miejsca natrafia nowy komisarz, komisarz sprowadzony tutaj z Szkocji, Absalom Cornet, który jeszcze w Szkocji wsławił się głównie tym, że doskonale poluje na czarownice. I o ile początkowo to polowanie na czarownicę, zresztą tutaj za namową norweskiego króla, bo skupia się na miejscowej ludności sami, o tyle niebawem zaczyna uderzać też w te kobiety z Vardo, które podczas nieobecności swoich mężów zaczęły wykonywać ich rolę. I czytasz ten opis, myślisz sobie, będzie dobrze, to będzie wspaniała, feministyczna książka o kobiecej solidarności w trudnych chwilach i o tym, że tak łatwo tą zdobytą niezależność odebrać, że wystarczy kogoś oskarżyć o czary i już się na to nastawiasz i I to tak naprawdę jest lesbijski romans. Bo tak, bo mamy dwie bohaterki. Pierwsza z nich to Maren, dziewczyna z Vardo. Dziewczyna, która podczas tego sztormu straciła swojego brata, straciła ojca i straciła narzeczonego i szansę na nowe, spokojne życie, która funkcjonuje w domu, gdzie jej matka obarcza przynajmniej częściowo za tą śmierć swoją córkę i całość jest taka bardzo napięta. I to jest jedna z tych kobiet, które decydują się wsiąść na łódkę i decydują się pójść na połowy. Drugą z bohaterek, z której perspektywy poznajemy całą tą opowieść, jest żona Absaloma Corneta, którą ten właściwie tak płynąc ze Szkocji podjeżdża se pod Bergen, zatrzymuje się tam, gada z jej ojcem w porcie i long story short, w ciągu paru dni ma żonę. I ta żona, nie znając swego męża, który oczywiście <laughs> okazuje się być podłym człowiekiem i sadystą, jedzie z nim do Vardo tylko po to, by tam poznać swoją prawdziwą miłość, czyli Maren. I to wszystko dałoby się jeszcze obronić. Jakby z tego dalej jest tam potencjał na cudowną książkę. Tylko że nie, bo jeżeli mamy powieść, w której bohaterowie są ciosani jak od sztancy, gdzie od początku wiemy, że Absalom to będzie zły, czarny charakter, a ta kobieta, co się modli w kirkę, to też będzie zły, czarny charakter. I jakby oni nie są zniuansowani. Jakby ty ich widzisz i ty wiesz, że to będzie szwarc charakter, jak stąd do Honolulu. Pięknie będzie. I widzisz te bohaterki pojedyncze i ty widzisz, że jakby tak, a one będą te dobre. I dobre, i bez skazy, i w ogóle ekstra. I już tutaj pojawia się pierwszy problem. Na dodatek ten romans jest... O matko, jaki on jest niewiarygodny. Jakby te kobiety widzą się w porcie. I to jest miłość od pierwszego wejrzenia. Matko, jak ja nienawidzę motywu miłości od pierwszego wejrzenia. I co więcej, jakby one jak razem funkcjonują, to jakby widzisz, że one funkcjonują jako przyjaciółki, ale nawet na tym poziomie przyjaźni ja nie czułam budowania tej przyjaźni. Ja nie do końca wierzyłam, że one autentycznie się lubią. I owszem, jest tam opisane napięcie seksualne, ale nawet ono jest opisane tak, że serduszko ci szybciej nie bije. I myślisz sobie jeszcze, okej, no ale będą te polowanie na czarownice, może na tym się skupi, na mechanizmie polowania, na tym, jak tym kobiety wdrażano i jakby szukano kozłów ofiarnych w tej społeczności. I Nawet to nie jest prawda, bo bardzo szybko okazuje się, że tak naprawdę ten proces jest tłem dla romansu. I no, kurczę, naprawdę ta historia ma potencjał. Jest bardzo wiele elementów, które ta autorka wprowadza, gdzie Kiran mówi, słuchajcie, zobaczcie, tutaj jest ten miejscowy lud, może porozmawiajmy chwilę o jego wierzeniach i porzuca to bokiem. Tutaj są przepychanki polityczne i dlaczego właściwie ci Szkoci znaleźli się na tym dalekim Vardo. I to też jest tylko tak liźnięte. Jest konflikt wewnętrzny w tej społeczności, który byłby ciekawy, gdyby nie to, że mamy tylko czarnych i białych bohaterów i wiecie, jakby te strony tego konfliktu są od razu ustawione i jakby ty nie czujesz tego dramatyzmu, po prostu wiesz, że jedni są źli, bo są źli, a drudzy są dobrzy, bo są dobrzy. Jakby miałam poczucie, że czytam książkę dla dzieci, tylko że temat absolutnie nie był książką dla dzieci. I powiem szczerze, że jestem w sumie dość rozczarowana. Nie zrozumcie mnie źle, jakby to nie jest bardzo zła książka. Powiedziałabym nawet, że czytało mi się ją na tyle dobrze, że mogę powiedzieć, że no jak leży gdzieś na półce i nie macie co czytać, to możecie ją wziąć, ale no chyba nie zdziwicie się, że w mojej sześciopunktowej skali Kobiety z Vardo to jest trójeczka, czyli meh. Jakby może być, może nie być, jest totalnie przeciętna i jeżeli macie coś innego do przeczytania, to myślę, że lepiej sięgnąć po to coś innego. Super, bardzo Wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia przy kolejnej lekturze. Hej!